Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my sobie znowu gramy w Max Payne'a dwójeczkę. Owszem, owszem, jest taka gierka, w którą właśnie gramy. Upadek Maxa Payne'a, tak? I tak, lecimy dalej z koksem, coś tu będzie strzelanina, to nie wybuchnie.
Keep your eyes open.
Okej. To było niespodziewane, jakiś pancerny gość. To zaczniemy jeszcze raz, nie ma to jak zacząć od deda. Aczkolwiek jest. Zabiłoby ich? O! Olbrzym się wziął. Sądzę, że to byłby nieoczekiwany zwrot akcji, że chyba tam u dołu jest przejście. Dobra. Wezmę coś mocarnego, na przykład to. Tym wpakuję parę kulek mu w mordę, to... No.
Who are those guys?
Jakiś specjalsi bym powiedział. Tu jakoś wejście? Ja nie wiem, czy... Wiecie co? Chyba tutaj rozwalę, bo to chyba jest przewidziane. W sensie... Jak zejdę na dół, to tu jakoś i tak muszę się dostać, że chyba wczytam to. <laughs> Jedna beczka nie wybuchła, lol. Chociaż czekaj. Ja tu byłem chyba. A, by mi kazało tędy przejść. Dobra, to nieważne. Nie było tematu. To nie chce mi się kombinować. Spoczko, spoczko. Lecimy o granaty, które używać ostatnio zacząłem nawet spoczko so. I się prawie zbagowałem, spoko.
The cleaners had shed their skins. This was their turf, no need for disguises anymore.
No. W końcu skończyli być brudasami. Aczkolwiek teraz pewnie nałożyli kamizelki kuloodporne. Dzień dobry.
We've got an
Okej. Przeładuję, bo mogę. Którędy iść? Tu na pewno nie. To te drzwi wyglądają jedynie legitnie, więc przez nie przejdziemy. Standardowo za dużo się rozglądam po terenie. O, to było piękne. No i się wczytuję znowu, bo oczywiście nie zapisałem, ale przynajmniej wiem, co zrobić. No nie. Jeszcze raz. Ach, kurde, tak dobrze, a jednak tak do dupy coś.
No. A jeden przeżył cudem. A to nic.
Who were those guys?
Nie wiem, nie interesuje mnie to. Idę, nadrabiam czas, bo go zmarnowałem.
The cleaners had shed their skins. This was their turf, no need for disguises anymore.
Tak, tak. Po co ci te uniki, jak i tak umrzesz? Jestem sipsi. Tu zapiszemy. Albowiem jest. Piękny rzut granatem. Fajnie przeładowuję w tym spowolnieniu. Co jest? Aha. Dobra, wyłączymy to. O, nie jest źle. Miałem wczytać się, no ale taki scenariusz też może być. Śrutówka. Tu coś ciekawego na półkach? Oczywiście, że nie, bo po co? O, cutscenka.
Like always, the dead had all the answers I was missing. It wasn't that they weren't eager to talk, quite the contrary. The dead had plenty to say. And once they started, they would never shut up. Their words would keep you awake at night. The bodies, all the evidence of all the murders the cleaners had done.
No.
All the answers. It would take days to dig through it. Mona, I know this sounds crazy, but I need you to go and call the cops. I need them here.
You're right. You are crazy. I'm a fugitive, Max. I just escaped from custody.
I wouldn't ask if it wasn't necessary.
Go to hell, Max.
Mona? Damn!
No jak zwykle. Tak to jest z kobietami. Masz powód. O, rozdział trzeci, wybuch.
This cleaner stuff's made me think. Didn't you? Hey, there he is! We got him! We got him! No! Stop! The room's full of explosives! Stop shooting! Oh, shit! Run!
Oho. Co za matoły.
Max, what's going on?
O, teraz to się odzywa. Nagle jej zależy.
The building's blowing up. That's what's going on.
Okej. Building. No ale tak to jest z tymi kubitami. Masz jakieś racjonalne wytłumaczenie. Chcesz coś przekazać dosyć ważnego, istotnego. To ci przerwie w połowie wywodu, bo aha, dobra, spoko. Dobra, nieważne i się rozłączę, czy jakoś przerwie. Tak to jest. Chcesz coś przekazać istotnego, ważnego, to... Ojej, co to jest? Transformator wybuch? <laughs> Nie mów, że taką Wow, taki kloc kopiemy. No tego się nie spodziewałem. No ale tak to jest z kubitami. Chcesz coś przekazać, to nie możesz. No. O, fajerwerki, fajnie. No niestety, tak to w życiu jest. Ktoś tu strzelił, że takie wybuchy zaszły? Czy tak po prostu wszystko się pali i... Lol. Okej, idziemy w ogień, bo w ogniu jest fajnie, ciepło, nie? Ojej, ale to wszystko wybucha. O, na mnie jakieś kloce. Czy oni tam byli i właśnie... No, tak. No nie do końca jednak. Pięknie. Mhm. Ojej, beczka się wybiła. No chyba tu przejdę, nie? Tak. To dobrze. Tylko mam mało życia. To jest troszkę takie sniff sniff. O. Okej. Fajnie się wali budynek. I sobie umarłem i wczytujemy.
These cleaners.
<sighs> No dobra. Lecim. Z koksem. Znowu. X raz. O, czekaj, wezmę sobie teraz to. Bo tutaj się możemy pobawić w snajpera. Tym, że tak powiem. Co prawda nie do końca, ale tak. No nie baguj się. Tak czasu jak zwykle tracę na takie zabawy. No ale fajny ten Maxio. Takie stare czasy się przypominają. Jak se latał i se strzelał. Fajerwerków więcej. Gdzieś tu byli? Bo to fajny celownik ma.
I fajnie kule lecą. Tym się wyłącza, dobra. No, także tą bronią się będziemy bawić przez najbliższy czas, bo jest celna, fajna. W ogóle i w szczególe. Więc no, sądzę, że i wy się z tym zgodzicie. O, tu zanim wejdę zapiszę, bo ostatnio się tutaj troszkę tego tamtego. O, tam apteczka jest. Wybuchnie. Pięknie, tak miało być. Okej, tu widzę, że tak jakby zrzucić im tam muszę i ich zaciukawszy. No i cała apteczka poszła. Tyle było z niej pożytku. Aha. Szybko. No nie tak miało być. <laughs> Mój misterny plan zawiódł. No ale nic. Teraz powinno być git majonez. Okej, coś tam jeszcze powybuchało sobie. O, chyba ich zabiło. No nic. Dobra, teraz się uda, bo zrobię to ostrożnie. W taki oto sposób. No, teraz to pomaluję. A to korzystając z okazji, że ładnie nam poszło, sobie zapiszę. Zapisz tutaj. Coś zerknę, bo Putis mi przyszedł. Aha. Okej. No chyba tu. A nie, jednak są. Ale dużo życia to ja mam. Nawet nie zapiszę, bo żal, że chyba apteczkę znajdę. Czyli tak zwany powód, żeby żyć. No ale tak. Co tu znowu na dół? Pewnie ta. Na trumny spoko. Życie mi dajcie, bo tu bida. Bida z nędzą. Ojeju, jak to wybiło.
Fajerwerki. Pciu, pciu. Ja szukam żyćka, bo potrzebuję. Tylko głowa mnie nie boli. He, he, he. Na spowolnieniu wejdę. Aha, ktoś się pali.
Max? Max, what's happening?
No to się happen.
Max? Max, come in. Can you hear me?
Teraz to mi nie przeszkadzaj, bo tu walczę o życie. Ja nic tu nie widzę.
Max? Max, answer me, Max!
Głośniej się drzyj i skąd wiesz, że coś mi się teraz poważniejszego dzieje? O, Matrix, hopsasa. A się złapał. A i tak w niego łogień. Oj! I tak krzyż zamortyzował upadek. O. Podwójne wyrównanie trasy i coś tam. Mona.
I didn't know what Mona wanted, if it was the same thing I was after. To kill those who were trying to kill her. The bullet, real or imagined, lodged in her head, routing her synapses, driving her on. She had arrived to the site while I was inside the condemned building. I don't know what went on with her.
Max, I'm at the site. Where are you?
No właśnie.
Condemned building at the edge of the site, headed upstairs.
I'm at the wrong end. I'll try to get to the roof to get a view of the place.
Later, I'm kinda in the middle of something.
Be that way.
Okej, ale mamy tego Dragunowa.
Okay, so we're breaking our backs hauling the hardware here because the choir building's not going to exist much longer.
Fajna snajperka.
But what are we supposed to do with the bodies?
Stąd przyszliśmy.
They're not going to magically turn to dust when the building blows up. It's going to be a...
Będzie ktoś? Główka. No, fajnie się gra Kubi, to fajnie, fajnie. Bugaga. Też ma zły ten, spowolnionko. Coś tu jest? Po co ja tu włażę? Czas marnuję. Jakieś dwa przejścia mam. Takie prawdopodobne, tu pewnie nie. Fajnie, że otwierając też mi ten. Mogli zmienić, że celownik osobno, używanie osobno. Czy jedno z tych przejść? Albo tu, gdzie na chwilę obecną chyba nie. Albo tam jednak. Gdzie teraz sobie pójdziemy, jest przejście na pewno, no. Tak też, żem myślał. Skąd on mnie widział?
Pięknie. Nie będzie mnie wkurzawszy. I pytanie, czy iść tu na górę, czy nie? Czy tak średnio widzę? O, to dobrze. He, he, he. Czyli jednak tu musimy iść. Co nam w ogóle ma? Pistoleciki, shotguna, no okej. Aha. Gówno głupie. O, powiedzmy, że jest jako tako. O, tu byliśmy chyba. Tak. Idziemy coraz wyżej. No, tu była druga strona, tu byliśmy na dole. Jak znowu coś będzie strzelać z góry, to ja nie wiem. Coś mnie chyba trafi. Ale póki nikt nie strzela, to spoko, nie? Kurwa. Śmieci. Aha. Okej, co od początku?
Okay, so we're breaking our backs hauling the hardware here because the choir building's not going to exist much longer.
No pewnie. No, to było mistrzostwo. Bo mi się myli z tym, z celownikiem. No, jednego już nie zabiłem. Spoko. Z shotgunem sobie polatamy. Umor. Berettę mnie dał. Umor. Będę bardziej używać tego spowolnienia. Ale przeładowało. Fajnie, fajnie. Kurwa. No spoko. I znowu umarła sobie. No co za kobieta, żyj.
Okay, so we're breaking our backs hauling the hardware here because the...
Ale go wywaliło. Ale nic, takimi poprawkami uczę się bardziej ten szybciej reagować, bym powiedział. No.
Coś w tym stylu. Nie jest źle. Coś tam robię, nie? I ten się ukrył, klasyka. Granatów nie ma. Kubita. Z takiej odległości to mu niewiele zrobię. Pięknie. Zażyjemy żyćku. Z pistolecikami wlecimy na slow-mo. Nie wiem jak długo. No właśnie, że krótko. No nic, dobre i to. Okej, ledwo żyjemy, ale żyjemy. Taki plus tego jest, to zapiszemy. Okej. Dobra, tu weźmiemy znowu naszą snajperkę. Hello? Where are you? Spoko. Za którymś razem musiało się udać go zaszczelić. No ale nic, tu będziemy kończyć. Także z tego miejsca ludzi się będę z wami żegnał, więc subscription, application, górę, dobre komentarze, proszę. I zachęcam was do oglądania moich innych filmików z tego gry, nie gierując ja tym czasie z wami żegnam. No, także nara.